Twoja matka była zawsze ciekawą kobietą.
Kto? Mama?
Mhm.
Żartujesz?
Zagadkowa. Szkoda tylko, że nigdy nie była ze mną do końca szczera.
A czego ty byś chciał się od niej dowiedzieć?
No, lubię wiedzieć, z kim mam do czynienia. No ciekawi mnie na przykład, co robiła przed ślubem z Kazimierzem?
A, <laughs> niewiele, była maszynistką w sądzie.
No, to wiem, ale o życiu prywatnym nic.
Bo i też chyba nic ciekawego nie było.
A nie wydaje ci się dziwne, że ona nic nie wspomina o swoim byłym mężu?
Masz na myśli Kłosa?
Mhm.
Nigdy mi się chyba specjalnie nie układało. Potem się rozwiedli, on wyjechał. No wiesz, teraz czasem przysyła mi na gwiazdkę prezenty, ja piszę do niego kartkę. A to całe ich małżeństwo to jedna wielka pomyłka. Pomyłka, której pozostałością jestem ja.
Ale z Kazimierzem też jej nie wyszło.
No wiesz, uciekł jak tylko Ewa wyszła za ciebie. Skorzystał z pierwszej lepszej okazji. A zawracanie głowy, że niby za ciasno.
Dlaczego?
No co dlaczego? Mieszkałeś z nami, to sam wiesz. Mamuśka.
A nie uważasz, że Kazimierz mógł mieć kogoś na boku?
Kto? Kazimierz? Co ty? Zwariowałeś? Wyobrażasz sobie Kazimierza flirtującego z kobietami? Wiesz, ja mam wrażenie, że wiesz co, że on zawsze był strasznie stary, od zawsze. Czekaj, czekaj, Boguś. A coś ty się zrobił nagle taki dociekliwy, co?
O co ci chodzi? Przecież prowadzimy bardzo przyjemną konwersację towarzyską przy kieliszku. To wszystko.
Aha. A mnie się wydaje, że chcesz ode mnie wyciągnąć jakieś informacje, co?
Nie. No nic podobnego. Żartujesz?
Ani trochę. Cześć.
Cześć.
Jest mama?
Chyba jeszcze śpi.
O tej porze?
Jest dosyć wcześnie. Przepraszam cię, ale śpieszę się do pracy. Cześć.
Tak? Kamilka? A co ty tu robisz o tej porze, moje dziecko?
Przyszłam do ciebie.
No a wykłady?
Dzisiaj nie mam zajęć.
To dlaczego nie jesteś w pracy? Rany boskie, wyrzucili cię.
A skąd coś ty? Nie, miałam dzisiaj sprawę do załatwienia na mieście i pomyślałam, że jeszcze zajrzę do ciebie.
Przecież nie lubisz gazowanej.
A, dziś jest mi wszystko jedno. Mam strasznego kaca.
Balowałaś wczoraj. Z Wiktorem?
Ech, zdziwisz się. To z Bogdanem.
To z jakiej okazji?
No, ja wiem. Spotkaliśmy się niby tak przypadkowo. Ja tam w takie przypadki nie wierzę. Myślę, że czekał na mnie. No wiesz, wychodzę z uczelni, patrzę, a tu Boguś.
No i co?
Nic. Udał zdziwienie i zabrał mnie do knajpy na drinka.
Na drinka. I czego chciał?
Może na kilka drinków. A bo ja wiem. Wypytywał mnie o ciebie, o Kazimierza, o Kłosa. Na przykład pytał mnie, czy Kazimierz miewał kochanki. Ja nie wiem, dlaczego zaczął się nagle tak interesować życiem intymnym twoim i Kazimierza. Ale pomyślałam sobie, że może powinnaś o tym wiedzieć.
Już ja sobie z nim porozmawiam.
Kancelaria mecenasa Wernera, słucham. A dzień dobry pani. Nie, nie ma. Oczywiście powtórzę, tak. Powtórzę, że pani dzwoniła, jak tylko się pojawi, tak. Do widzenia pani.
Zdenerwowałaś się.
Owszem, trochę.
Powiedz mi, o co w tym wszystkim chodzi?
Jeszcze nie wiem, ale czuję, że ten list coś przeciwko mnie knuje. A jeżeli myśli, że uda mu się mnie przechytrzyć, to się bardzo myli.
Magda? Czekasz na mnie?
Możemy porozmawiać?
Chodź mi.
Jesteś samochodem?
Tak.
To dobrze. Podrzucisz mnie. Jeszcze zobaczymy.
Dzień dobry, pani Krysiu.
Dzień dobry.
Coś się działo?
Dzwoniła pańska teściowa.
A co chciała?
Pytała tylko, kiedy pan będzie.
Chodź. Uderz w stół, nożyce się odezwą.
Siadaj.
Chciałam z tobą porozmawiać.
Proszę.
Ostatnio nie układało się między nami, ale teraz widzę, że to była moja wina. Nie rozumiałam cię, tato. A może nie chciałam zrozumieć, no. To był mój błąd. Wydawało mi się, że bardzo skrzywdziłeś mamę, ale teraz widzę, że nie byłam obiektywna. Zresztą po co szukać winnego? Tak naprawdę to kiedy ludzie się rozstają, to wina jest po obu stronach. Nie wiedziałam tego. I teraz mi bardzo głupio. Przepraszam cię.
Nie ma o czym mówić, kochanie.
Ja przyszłam, bo podsłuchałam twoją rozmowę z mamą o Jacku. I zrozumiałam, że tylko ty jeden możesz mi pomóc. Tylko ty jeden nie potępiasz go.
Staram się być obiektywny. Takim jak on trzeba pomagać.
No właśnie. Tylko że mama przestała to rozumieć i chce teraz Jacka wyrzucić z mieszkania dziadka. On nie ma dokąd pójść. On nikogo nie ma, ma tylko mnie.
Madziu, a nie uważasz, że powinni się nim zająć jego rodzice?
Tato, oni go olali. A ja go kocham i no nie wiem, co bym zrobiła, gdyby jemu się coś stało.
Magda, czy ty...
O co ci chodzi?
Nie, no nie musisz mi się tłumaczyć. To...
Chcesz wiedzieć, czy ja z nim sypiam? Tato. Nie pozwól mamie wyrzucić Jacka z mieszkania dziadka. No to mieszkanie jest moje, ja jestem pełnoletnia i ona po prostu nie ma prawa.
Uspokój się, kochanie. Zrobię wszystko, żebyś była szczęśliwa. Porozmawiam z mamą.
Naprawdę zrobisz to dla mnie?
No pewnie. Jeżeli ludzie się kochają, to powinni być razem.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mecenas u siebie.
Tak, ale jest zajęty.
Ma klienta, ale zawracanie głowy.
Nie, nie, ale...
Renata?
No proszę, co za spotkanie.
No to ja już sobie pójdę. Do widzenia, tatusiu.
Nie wiedziałam, że jesteście w takiej dobrej komitywie.
Jeszcze wielu rzeczy nie wiesz.
No, właśnie w tej sprawie przyszłam.
No to mów, słucham.
Coś się tak nagle zaczął interesować życiem intymnym Kazimierza. Co cię obchodzi, czy Kazimierz miewał kochanki, czy nie? Dlaczego chodzisz wokół Kamili i mnie i węszysz?
No mów, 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 słucham cię uważnie.
A jeżeli nawet Kazimierz miał 100 kochanek, w czyim interesie leży wywlekanie tego na światło dzienne? Bo jeżeli myślisz, że w twoim, to bardzo źle myślisz.
Renatko, co cię napadło?
Ty to myślisz, że jesteś otoczony idiotkami? Że moja własna córka zatai przede mną rozmowę, jaką z nią przeprowadziłeś? Boże, jak ci nie wstyd. Upić dziewczynę, żeby wydobyć od niej jakieś informacje. No po co ci to? <laughs> Niby poważny adwokat, a zajmuje się byle plotkami.
A jeżeli to nie są plotki?
A cóż by innego?
No właśnie usiłuję się dowiedzieć.
<laughs> Od Kamili.
Interesują mnie różne informacje. Nie wiadomo, co się może przydać.
Boguś, my zawsze żyliśmy w zgodzie. Zawsze miałam do ciebie pełne zaufanie i wydawało mi się, że ty do mnie też.
Owszem, no i co z tego?
Proszę cię, zostaw ty Kazimierza w spokoju. Pamiętaj, że ja w każdej chwili mogę zacząć puszczać farbę.
Przyszłaś tylko po to, żeby mi to powiedzieć?
Tak. Przyszłam, żeby ci powiedzieć, że jeżeli zechcę, mogę w każdej chwili wepchnąć cię za kraty.
Nie zapominaj o tym, że jesteśmy wspólnikami. I jeżeli zacznę spadać, pociągnę także i ciebie. Możesz być tego pewna.
Boguś, nie chcę z tobą zadzierać. Bądźmy przyjaciółmi. Tylko proszę cię, przestań nadmiernie interesować się przeszłością, bo wszyscy mamy więcej do stracenia niż do zyskania. Pamiętaj o tym. Miło cię było widzieć.
Ty coś wiesz, Renatko.
Coś wiesz.
Witam.
Niech pan siedzi. No cóż, wszystko jest w porządku. Jest tylko małe ale.
Słucham.
Konsultowałem się z kilkoma rzeczoznawcami. Nikt oczywiście nie kwestionuje wartości tego obrazu poza granicami Polski. Ale cóż, widzi pan, ja muszę się liczyć z możliwościami krajowymi. Tego obrazu nie da się wywieźć.
Czyli co, chce pan zrezygnować z naszej transakcji?
Czy zrezygnować? Wie pan. Nie. Jeżeli pan coś jeszcze dorzuci.
Ile?
500 000.
Dolarów.
<laughs> Nie. Złotych.
Trudno się z panem handluje. Myślałem, że raz ustalona kwota jest zobowiązująca. Ale to, co panu proponowałem, to wszystko to są moje możliwości finansowe.
No cóż, panie Adasiu, nikt pana nie zmusza do kupowania tej kamienicy.
No tak, ale ja muszę kupić.
No nie, nie, nie ma żadnego ale. Ja robię interesy, nie jestem instytucją charytatywną, ale robię dobre interesy. Ten obraz niewątpliwie jest wiele wart, ale nie na rynku krajowym. Sam pan doskonale o tym wie.
Nie wiem, co ja mam panu powiedzieć, no. Nie mam żadnej wolnej gotówki, a mój wspólnik nie zgodzi się na wyciągnięcie żadnych pieniędzy z firm.
No cóż, życie jest ciężkie. Anglicy na to mówią life is brutal. Wszyscy mamy kłopoty.
To może strych, to wszystko, co mam.
Strych?
No, luksusowe 100 metrów na Nowym Mieście.
A, strych. A, strych. No dobrze, zgadzam się. Ale robię to tylko z przyjaźni dla pana.
Powiedzmy.
Co ci jest?
Nic.
No przecież widzę, że jesteś zdenerwowany.
A jak mam nie być?
Ale o co ci teraz chodzi?
A, tak tego nie zrozumiesz.
No, ale uważasz mnie za idiotkę?
Nie no, nie o to chodzi.
No to o co?
Żal mi tego obrazu Van der Kreutza.
Przecież od dawna uzgodniliśmy, że to będzie dla Adasia. No, obraz należał do ciebie i do Dusi, więc połowę należało mu się po matce, połowę dostał od ciebie w prezencie ślubnym. No to o co ci właściwie chodzi?
Nie, no, nie żal mi, że właścicielem tego obrazu jest Adaś, tylko nie spodziewałem się, że on nagle zechce go tak nagle sprzedawać, no.
No cóż, to nie twoja sprawa. Jest jego, więc może z nim robi, co mu się podoba. Ja może potrzebuje pieniądze na jakąś inwestycję?
Tak, ale tyle lat ten obraz był w rodzinie Laudańskich, a teraz Adaś od razu go Chce sprzedać, wiesz, tak sobie myślę, czy nad rodziną Rozdrażewskich nie krąży jakiś fatum.
Bój się Boga, Karolu. Co ty opowiadasz?
No, zobacz. Zobacz tylko sama, co tu się dzieje. Myślałem, że po ślubie będzie coraz lepiej, ale skąd? Jest coraz gorzej. Adaś śpi na kanapie w salonie. Jej coraz bardziej puszczają nerwy. No ja jej się nie dziwię. Biedna dziewczyna.
Przepraszam, ale nie rozumiem, co to ma wspólnego ze sprzedażą obrazu.
Wyobraź sobie, że jednak ma. Adaś nie bez kozery kupuje tę starą kamienicę. No nie wiem, czy wiesz, że ta kamienica należała do ojca Ewy Werner. Może dlatego Adaś chce ją kupić. Powiedział, że jeżeli jej nie kupi, to nie potrafi ułożyć sobie życia. Powiedział, że to sprawa honoru. A ja, wiesz, myślę sobie, żeby on tego wszystkiego nie stracił.
Nie kracz, Karolu. Jeszcze wykraczesz coś złego.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Szukasz kogoś?
Przyszedłem do Adama. To znaczy do pana Adama Rozdrażewskiego.
Szefa nie ma.
Gdzie jest?
Nie wiem.
A czy mógłbym na niego poczekać?
Wiesz co? Chodź, dowiemy się wszystkiego. Chodź.
No i...
Piotrek? Co ty tu robisz?
Nie, czekam na Adama.
Chcę na niego czekać, ale nie wiem.
To jest Piotrek, syn Ewy.
Dziękuję. Cześć, stary. Ja jestem Wiktor. Jak chcesz, to możesz tutaj poczekać na Adama. Hmm? A my mamy jeszcze takie swoje sprawy, tam załatwimy.
Fajnie, dziękuję.
Proszę pani, ja się chciałam dowiedzieć, czy istnieje taka możliwość, żeby ktoś obcy, no, albo ktoś z rodziny, sprawdził stan mojego dolarowego konta.
Nie, ale mogłaby pani upoważnić wybraną osobę. Zaraz podam pani odpowiedni druczek.
Oj, nie, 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 nie. Źle mnie pani zrozumiała. Ja tylko pytam, czy ktoś bez mojej wiedzy może to sprawdzić.
Wykluczone, proszę pani. Wszystkie konta są tajne.
Ach. No dobrze, a gdyby ktoś miał numer mojego konta?
To nie ma żadnego znaczenia. Wgląd w stan konta, oprócz właściciela konta, może mieć tylko osoba upoważniona. Albo sąd.
Bo widzi pani, chodzi o to, że ja od wielu lat dostaję od mojego byłego męża zamieszkałego w Stanach Zjednoczonych alimenty na córkę i chciałam się dowiedzieć, czy ktoś może sprawdzić, czy ja te pieniądze mam, ile ich mam, no i tak dalej.
Już pani powiedziałam, że stan pani konta jest pani tajemnicą.
I pani jest tego pewna.
Najzupełniej.
Aha. I dotyczy to również najbliższej rodziny, tak?
Tak. Nikt nie może dowiedzieć się stanu pani konta.
No a gdyby ta osoba, która wysyła pieniądze, gdyby ona się chciała dowiedzieć, czy te pieniądze jeszcze u mnie leżą?
Nie. Ten, kto je wysyła, ma dowody wpłaty i to wszystko.
Aha, rozumiem. A gdyby, <laughs> załóżmy, był nakaz sądowy sprawdzenia mojego konta, to czy można by sprawdzić, skąd ja mam te oszczędności?
Tak, oczywiście. Wszystkie operacje bankowe są zarejestrowane.
Aha. Czyli można by dojść do tego, kto je wpłacił?
Oczywiście.
Tak. A proszę pani, proszę mi powiedzieć, a gdybym ja wyjęła całą sumę i wpłaciła na inne konto, no to wtedy już nie można by się dowiedzieć, skąd ja mam te pieniądze.
Wtedy kwota byłaby zarejestrowana jako wpłata własna.
Rozumiem. To ja tak zrobię.
Hej, Piotrek.
Cześć.
Co tam tak czytasz?
Kajtka czarodzieja.
I co?
Super. Też chciałbym mieć takie sztuczki.
To trzeba trenować, chłopie.
Jasne.
Cieszę się, że przyszedłeś.
Mam dwa bilety. Wiesz, dzisiaj gramy mecz z Włochami, to może byś miał czas przyjść.